Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję i spotkanie na tak ważny temat, na temat choroby otyłościowej. I dziękuję za zaproszenie kardiologa, bo będę chciał Państwu pokazać, że leczenie choroby otyłościowej w kontekście kardiologicznym jest niezwykle ważne, ale też niezwykle trudne, jak się Państwo przekonacie. Jestem kardiologiem i pochodzę z Krakowa, z Kliniki Choroby Wieńcowej i Niewydolności Serca. Myślę, że wiele było już powiedziane na tej konferencji, że problem otyłości narasta, nadwagi i otyłości, że niedługo będziemy mówili o połowie całej populacji na świecie i czyli to będzie około 1 miliarda ludzi. Ale ja bym chciał zwrócić Państwa uwagę na co innego, na to, że 2/3 wszystkich zgonów u pacjentów z otyłością to są choroby sercowo-naczyniowe. Czyli to są pacjenci, którzy przez całe swoje życie najczęściej tak będą cierpieć z powodu wielu różnych chorób, o których będę jeszcze mówił, z powodu samej otyłości, z powodu zaburzeń metabolicznych, ale tak naprawdę większość z nich umrze z powodu chorób sercowo-naczyniowych. Więc nie da się skutecznie leczyć choroby otyłościowej, jeżeli nie będziemy w stanie ograniczyć tych konsekwencji sercowo-naczyniowych. A w ogóle jaki to jest duży problem w sensie śmiertelności w chorobie otyłościowej? Amerykanie nie tak dawno temu oszacowali i opublikowali, że 1 na 5 zgonów, które zdarzają się w Stanach Zjednoczonych, można powiązać z nadwagą lub otyłością. Zatem to jest niezwykle duży problem, zwłaszcza, że jeszcze raz powtarzam, że 2/3 z tych zgonów to są zgony związane z chorobami sercowo-naczyniowymi. Powikłania związane z otyłością są Państwu znane, one były omawiane. <clears throat> Tych chorób jest bardzo wiele. Mówi się, że około 200 chorób jest związanych z otyłością, ale ja zwracam Państwa uwagę na powikłania sercowo-naczyniowe, których jest kilka. Kilka jest istotnych, na pewno najistotniejsza jest choroba niedokrwienna serca, nadciśnienie tętnicze, zaburzenia lipidowe, zaburzenia zakrzepowe i do tego jeszcze będę wracał, bo to jest coś, co znaczy u tych pacjentów. Z tego powodu bardzo często umierają. Oczywiście poza tym mamy powikłania pulmonologiczne. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na obturacyjny zespół bezdechu sennego. Jak my w naszej klinice diagnozujemy naszych kardiologicznych pacjentów z nadwagą lub otyłością w kierunku bezdechu, większość, zdecydowana większość ma ten zespół i też cierpi z tego powodu, bo ten zespół również ma swoje konsekwencje kardiologiczne. No i wiele innych chorób, o których na pewno już na tej konferencji było wiele mówione.
I mam wiele dowodów, które dokumentują to, że otyłość prowadzi do powikłań sercowo-naczyniowych. Zarówno badania obserwacyjne, jak i badania troszeczkę bardziej skomplikowane, oparte o randomizację mendlowską, ale ponad wszelką miarę wiemy, przynajmniej z badań obserwacyjnych, które mają zawsze swoje ograniczenia, że ryzyko zgonu u pacjenta, który ma otyłość, jest zgonu sercowo-naczyniowego jest do połowy większe niż u pacjenta, który otyłości nie ma. Zatem to jest bardzo ważne, żeby pacjenci, którzy przychodzą do lekarza, chcą się leczyć, mieli tą świadomość, że to nie jest kwestia tylko leczenia samej choroby otyłościowej, samej nadmiernej masy ciała, czy wszystkich innych konsekwencji, które są uciążliwe dla pacjenta, ale przede wszystkim tego ryzyka sercowo-naczyniowego, które jest znacznie podwyższone i mówimy tutaj przede wszystkim, wspominałem o chorobie niedokrwiennej serca, o niewydolności serca, nadciśnieniu tętniczym, migotaniu przedsionków i wielu innych chorobach. <clears throat> I dlatego Amerykańskie Towarzystwo Kardiologiczne stworzyło ostatnio koncepcję zespołu sercowo-nerkowo-metabolicznego, który ma swoje stadia. I krótko Państwu przypomnę, że tym stadium pierwszym, tym istotnym już klinicznie, jest właśnie otyłość. Ale to może być nadmiar albo dysfunkcjonalna tkanka tłuszczowa, czyli pacjent BMI, czyli ten wskaźnik masy ciała, może mieć jeszcze w normie czy w granicach nadwagi, ale ma otyłość brzuszną i ta tkanka jest dysfunkcjonalna, jest nieprawidłowa, wydziela różne hormony, cytokiny zapalne, które szkodzą na wiele różnych narządów, ale przede wszystkim szkodzą na serce. Potem kolejnym stadium jest stadium rozwoju już czynników tych ryzyka, więc pacjent przychodzi do nas z nadciśnieniem, z cukrzycą, z przewlekłą chorobą nerek, z zaburzeniami lipidowymi, czy z tym zespołem metabolicznym, który zawsze był w medycynie opisywany. I tu już jest nasza duża rola, bo musimy myśleć o interwencji. Potem jest bardzo ważne stadium subkliniczne. Subkliniczne, czyli pacjent nie ma objawów, ale ma już chorobę. Tą chorobę, czyli na przykład chorobę wieńcową, niewydolność serca, chorobę, która już może go zabić, ale jeszcze na tym etapie nie ma objawów. Więc jeżeli mamy otyłość, mamy czynniki ryzyka, to musimy już w tym momencie pomyśleć o chorobie, czy nie powinniśmy badać pacjenta w kierunku choroby, która jeszcze nie jest objawowa, bo jak dochodzi do tych objawowych chorób sercowo-naczyniowych, choroby nerek, to czasami już może być za późno. Ale co jest najważniejsze w tym algorytmie, w tym pozycjonowaniu jest to, że bardzo wyraźnie pokazano, że praprzyczyną wszystkich problemów metabolicznych, no a potem chorób sercowo-naczyniowych i nerkowych, praprzyczyną jest otyłość. I nie ma czegoś takiego jak zdrowa metabolicznie otyłość, bo nawet jeżeli pacjent jest <clears throat> w tym stadium jeszcze otyłości, bez tych czynników ryzyka, czyli nie ma cukrzycy, nie ma nadciśnienia, nie ma hiperlipidemii, no to ktoś może powiedzieć, no dobrze, no to troszkę jestem pulchny, ale zdrowy. Nie ma czegoś takiego, dlatego że pokazano, że nawet u takich pacjentów, którzy nie mają jeszcze tych dodatkowych czynników ryzyka, proszę zwrócić uwagę, zwłaszcza w przypadku choroby wieńcowej, to ryzyko jest znacznie zwiększone i zarówno pacjent z nadwagą, ale zwłaszcza pacjent z otyłością ma już to ryzyko, które wzrasta tak naprawdę stopniowo i jest kilkanaście, kilkadziesiąt procent większe. Nie ma w kontekście sercowo-naczyniowym zdrowej otyłości. Każda otyłość niesie ze sobą to ryzyko progresji do dalszych stadiów. No i automatycznie powinniśmy myśleć, że jeżeli otyłość skutkuje czynnikami ryzyka sercowo-naczyniowymi i chorobami sercowo-naczyniowymi, to leczenie otyłości będzie zmniejszało ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. No i to jest intuicyjne, natomiast my musimy to udowodnić w badaniach klinicznych. No i zawsze mówimy, że zmiany stylu życia są podstawą leczenia otyłości. I to jest prawda, bo bardzo wielu pacjentów jesteśmy w stanie to ryzyko, głównie metaboliczne, czyli czynników ryzyka, poprawić. Ale czy jesteśmy w stanie zmniejszyć ich powikłania sercowo-naczyniowe? Tego do końca nie wiemy. I tutaj niestety nasze badania nie zakończyły się powodzeniem. To były badania pacjentów w cukrzycy typu drugiego, badania zresztą sponsorowane przez rząd amerykański, badania <clears throat> Look Ahead, które pokazały, że w tej grupie takiej interwencji, gdzie bardzo pracowano nad pacjentami, żeby tą masę ciała zredukowali, no bo to byli pacjenci z otyłością, żeby oni tą masę ciała zredukowali. Faktycznie, zwłaszcza na początku, to się udało. Niestety nie udało się pokazać, bo tutaj Państwo widzicie częstość zgonów, zawałów serca, udarów mózgu, hospitalizacji z powodu choroby niedokrwiennej serca. Tak naprawdę zdecydowano się to badanie przerwać po 10 latach, bo nie widziano tej korzyści. I Analizowano szczegółowo te wyniki, żeby zrozumieć, co jest nie tak. Okazuje się, że jeżeli pacjenci faktycznie udało im się stracić powyżej 10% masy ciała, to ci pacjenci mieli mniejszą częstość powikłań sercowo-naczyniowych. Problem jest tylko, że przy samych zmianach stylu życia ta utrata początkowa, ale i utrzymanie tej utraty powyżej 10% masy ciała jest szalenie trudne. I również niedawno temu wrócono do tego badania i niestety okazuje się, że to jest również genetycznie warunkowane, że <clears throat> są pewne warianty genetyczne związane z otyłością brzuszną i niestety ci pacjenci z takim wywiadem rodzinnym otyłości brzusznej, z obciążeni w tym aspekcie genetycznie, nawet jeżeli celowo tracą masę ciała, to tą wagę odzyskują w czasie. I to jest największy problem utrzymania tej redukcji masy ciała, czyli zmiany stylu życia, tak, jak najbardziej, bo to przecież nie są tylko powikłania kardiologiczne. Nawet każda utrata masy ciała prowadzi do zmniejszenia czynników ryzyka metabolicznych, poprawia glikemię, zmniejsza nadciśnienie tętnicze i działa na te wszystkie inne powikłania, o których Państwu powiedziałem. Natomiast ja nie mogę z czystym sumieniem na podstawie badań randomizowanych, bo niewiele mamy, to było badanie randomizowane, czyli z losowym przydziałem do grupy. My nie mamy takich jasnych i przejrzystych dowodów, ale oczywiście musimy o to walczyć, bo to przecież otyłość to nie tylko powikłania sercowo-naczyniowe. No dobrze, to jeżeli zmiany stylu życia nie są tak bardzo skuteczne w redukcji powikłań sercowo-naczyniowych, pomimo tego, że mogą prowadzić do utraty masy ciała, no to dobrze byłoby mieć taką magiczną pigułkę, czy może zastrzyk w najgorszym przypadku, gdzie jesteśmy w stanie to dać pacjentom i żeby oni tą masę ciała zredukowali, najchętniej powyżej tych 10% i może wtedy zmniejszymy ich ryzyko sercowo-naczyniowe. Więc to byłby idealny lek, który by wspomagał, zawsze wspomagał zmiany stylu życia, czyli prowadził do zmniejszenia masy ciała i takich leków mamy sporo, badaliśmy ich sporo. I wiemy dobrze, że to jest akurat jasne i to zawsze się dzieje, że jeżeli pacjent ogranicza tą swoją masę ciała, to zmniejsza się ciśnienie tętnicze, poziom lipidów, glukozy. Natomiast tutaj cały czas mamy znaki zapytania i też musimy udowodnić, że leki, które obniżają masę ciała, koniec końców pacjenci mają mniej powikłań sercowo-naczyniowych. I to jest może nieco skomplikowana tabela, ale ja tylko chciałem zwrócić Państwa uwagę na dwie rzeczy. To były różne leki, które były zarówno, tu widzicie Państwo postępowanie niefarmakologiczne, jak i różne leki, które były badane w różnych badaniach klinicznych. Proszę patrzeć, jakie ogromne liczby pacjentów. Mówimy o dziesiątkach tysięcy pacjentów w badaniach randomizowanych. I Pacjenci zawsze, bo to były leki obniżające masę ciała, oni zawsze tracili masę ciała. Natomiast czy ci pacjenci, u tych pacjentów zanotowano zmniejszenie ryzyka sercowo-naczyniowego? No niestety nie. Niestety nie. Albo te badania były nawet wręcz przerywane, dlatego że to ryzyko sercowo-naczyniowe pomimo utraty masy ciała wzrastało z wielu różnych powodów. I to była nasza ogromna porażka przez długi okres czasu, dopóki na horyzoncie nie pojawili się agoniści receptora GLP-1, które pojawiły się w cukrzycy, bo wiemy doskonale, że to jak agoniści receptora GLP-1 kontrolują cukrzycę, kontrolują apetyt, zmniejszają masę ciała, to było doskonale znane, jest udowodnione, zaraz pokażę w cukrzycy. Natomiast nas najbardziej interesowało to, czy faktycznie ten dowód z badań klinicznych, bo to jest w cukrzycy. Jeżeli stosowano agonistów receptora GLP-1 w cukrzycy, to udało się pokazać zmniejszenie częstości powikłań sercowo-naczyniowych, a przede wszystkim śmiertelności sercowo-naczyniowej i całkowitej. Po prostu pacjenci z cukrzycą typu drugiego żyli dłużej. No i teraz było pytanie, czy to uda się zreplikować, jak weźmiemy pacjentów bez cukrzycy, tylko z nadwagą lub otyłością, no ale nas kardiologów, bo to głównie kardiolodzy robili to badanie, nas by interesowało, żebyśmy wzięli pacjentów takich naszych sercowo-naczyniowych z udokumentowaną chorobą sercowo-naczyniową, czyli oni mieli albo właśnie chorobę wieńcową, byli po zawale, po przezskórnej interwencji wieńcowej, po bypassach. Tutaj Państwo widzicie grupę pacjentów, którą udało się włączyć. To było ogromne badanie, prawie 18 tysięcy pacjentów, badanie losowe, czyli przydzielano losowo pacjentów do dwóch grup, do grupy placebo i do grupy agonisty receptora GLP-1. I nie interesowała nas nawet utrata masy ciała, bo myśmy wiedzieli, że ci pacjenci schudną. Ja byłem głównym badaczem tego badania w Polsce. Myśmy wiedzieli, że oni schudną. Nas interesowała przede wszystkim częstość powikłań sercowo-naczyniowych. I to byli bardzo reprezentatywna grupa, jak tak patrzymy po fakcie już zakończenia tego badania. Tutaj jest charakterystyka tych pacjentów w badaniu SELECT. Tu macie Państwo takich typowych polskich pacjentów hospitalizowanych z powodu powikłań sercowo-naczyniowych. To jest bardzo podobna grupa, czyli to była grupa reprezentatywna dla takich polskich pacjentów, którzy mają jakiś problem kardiologiczny wymagający szczególnej uwagi. I co się okazało? Że to, co było dla nas najważniejsze, że po raz pierwszy w jakimkolwiek badaniu pokazano, że pacjenci nie tylko tracili masę ciała, ale mieli mniejszą częstość zdarzeń sercowo-naczyniowych. Pacjenci bez cukrzycy, jeszcze raz powtarzam, tylko z nadwagą lub otyłością mieli mniejszą częstość zawałów serca, udarów mózgu i zgonów sercowo-naczyniowych o 20%.
Oczywiście też tracili masę ciała, tak jak już Państwu powiedziałem, około 10% i tego się można było spodziewać. Natomiast naszym przedmiotem obserwacji była częstość powikłań sercowo-naczyniowych i zalecenia Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego z tego powodu właśnie wdrożyły zalecenie, że u pacjentów z przewlekłym zespołem wieńcowym, bez cukrzycy, ale z nadwagą lub otyłością, no to jest większość naszych pacjentów, to mogę Państwu z góry powiedzieć, należy rozważyć stosowanie agonisty receptora GLP-1 semaglutydu akurat, bo on był badany w celu zmniejszenia śmiertelności z powodów sercowo-naczyniowych i z powodów w ogóle kardiologicznych. I podsumowując to, co powiedziałem, nasz stan wiedzy i to, co mamy dostępne, jeżeli chodzi o redukcję masy ciała, kolorami jest zaznaczone leczenie <clears throat> chirurgiczne, bo o nim nie mówiłem najmniej. Tutaj wiemy, że ta skuteczność jest bardzo wysoka, jeżeli chodzi o utratę masy ciała. Prawda jest taka, że nie mamy jeszcze jednoznacznych badań randomizowanych, które by udowadniały, że to faktycznie zmniejsza częstość powikłań sercowo-naczyniowych, ale tutaj jestem bardzo pozytywny, te badania trwają, zmiany stylu życia i postępowanie farmakologiczne. Tutaj Państwo widzicie stopień utraty masy ciała. I te wszystkie czerwone łuki pokazują, że no nie mamy dowodów na to, że te leki tak zmniejszają masę ciała, ale niestety albo nie ma badań, że zmniejszają częstość powikłań sercowo-naczyniowych, albo te badania trwają. Na razie mamy to jedno, semaglutyd, o którym Państwu powiedziałem, w dawce 2,4 mg, faktycznie tak, tutaj mamy redukcję tych powikłań sercowo-naczyniowych i to jest nasza nadzieja na przyszłość, bo mamy kolejne leki, które są coraz mocniejsze w aspekcie redukcji masy ciała. Spodziewamy się, że może to się wiązać z również mniejszym ryzykiem sercowo-naczyniowym i z niecierpliwością na to oczekujemy, bo dla nas, dla kardiologów, którzy zawsze wiedzieliśmy, że pacjent z otyłością to pacjent szczególnego ryzyka, ale tak naprawdę zdawaliśmy sobie sprawę, że pomimo tego, że wiele rzeczy robimy dla tych pacjentów, do tej pory nie poprawialiśmy ich ryzyka sercowo-naczyniowego w aspekcie zgonów, zawałów i udarów. Teraz wygląda na to, że zaczynamy mieć narzędzia, które nam pozwalają chronić serce i będziemy się w to angażować jak najbardziej. Dziękuję bardzo.